Gural to nie jest hip-hop, rozmowy, część druga. Co mnie skłoniło? Słuchaj, to nic mnie nie skłoniło. No, pytają, to odpowiadam, wiesz. Ja nie lubię mówić, ale niestety mówię zbyt dużo, zbyt często i nie na temat. No. I po prostu te rozmowy są mocno nie na temat, ale są jakie są, jaki jest koń, każdy widzi. Obiecywali mi, że rozmowa będzie krótka, ale okazało się, że jest długa. Hajsu nie płacą. No nie wiem. Słuchajcie, możecie przeczytać sobie rozmowę ze mną. Jestem kurwa starym erotomanem gawędziarzem, podtatusiałem raperem. Jeżdżę w tej i we w te po całym globie i pierdolę różnego rodzaju komunały, różnego rodzaju historyjki opowiadam. Część z tych historyjek możecie sprawdzić oczywiście w książce Rozmowy o hip-hopie, część siódma. Whatever. Tak to jest po prostu, tak to jest, jak to jest, jak to bywa. To o problemach, których ciągle nam przybywa.